Ziomeczunie moje, byczunie, co tam u was, jak tam żyćko? Bo ja tutaj sobie gram w Clash Royale'a już codziennie. Codziennie gram po milion godzin. Także dzisiaj zaczynamy z nową serią na kanale. Czajcie to, nowa seria. Czyli wbijam, jak to się nazywa? Wbijam Master 3 w 3. Yo, w 3 dni. Dobra, a więc trzeba poszukać klanu na początku, ponieważ wywalili mnie z klanu, nie wiem czemu. Przegrałem codziennie, wszystko zrobiłem. Poszukamy sobie klanu. Ja umiem dobrze mówić w jednym języku i myślę, że właśnie w tym języku sobie poszukamy, bo polski są nudne. A i się coś się kliknęło. Nie lubię tej gry czasami, ale nie no, spoko jest. Dobra, szukamy, szukamy kraju, do którego mógłbym dołączyć. No nie, no <laughs> nie ma. Czemu nie ma tego? Ja. <laughs> Libanu nie ma. Dobra, to Libia. <laughs> Z Libii sobie weźmiemy. Klanik, o taki. Eluwinka mi napiszemy. Eluwinka. <laughs> Czemu nie ma Libanu? Powinien być Liban w tej grze. <laughs> Dyskryminują Libańczyków. Dobra, nieważne. Ziomeczki, zapraszam was na arenkę. Yo. Na areniu nie. Dobra. Lecimy, gościu, moje 10. level. Ciekawe, czy w ogóle się urodził jeszcze, czy dopiero... Nie. Czajcie to, ziomeczki. Dzisiaj jest godzina, a za chwilę wam pokażę jaka, tylko że 12:30 jest, a ja dopiero wstałem. Czajcie to? Ja nie wiem w ogóle, co tutaj się dzieje w tym życiu, no ale nie no. Dobrze jest. Ale no gościu widać, że jest albo ma jakiś zespół Tourette'a, albo coś, <laughs> bo grać nie umie. Oczywiście nie, że się śmieję z zespołu Tourette'a, ponieważ to jest poważne schorzenie, z którego nie należy się śmiać. Ale wiecie, a ściszę wam trochę, bo <laughs> jest za głośno jest. <laughs> Nie można się śmiać z zespołu Tourette'a, bo zespół Tourette'a mają To nic nie zmienia, tak? Nic nie zmienia w życiu. Bo co, bo urodziłeś się zespołem Tourette'a, to co, to jesteś gorszy? Nie, nie jesteś, jesteś nawet lepszy, bym powiedział. No, także wszyscy, którzy to oglądają, mają zespół Tourette'a, to pozdrawiam. I no nie martwcie się. Ja na przykład chciałbym mieć, nie chciałbym mieć, ale nie, <laughs> tego nie było. Nie było tego. Dobra, nieważne. Może zajmijmy się graniem, bo <laughs> to mi chyba najlepiej wychodzi. A i w ogóle z tego miejsca chciałbym pozdrowić Wiktora W, ponieważ on przejął władzę nad serwerem, na którym i tak on miał władzę, ale na Discordzie i postanowił, że go no po prostu, że odwaliło mu od admina. Nie wiem dlaczego. Nie wiem, co to się stało. Ale chciałem wam, widzowie, powiedzieć, żebyście się nie zadawali z tym gościem. Ptysiek TV na YouTubie, to możecie go tam zrajdować i powiedzieć mu, że jest pozdro ode mnie. <clears throat> Pozdro ode mnie. W ogóle, ziomeczki, dzisiaj znalazłem na YouTubie Pawła Sky'a. Pawła Sky nagrywa na YouTubie, czajcie to? Jeszcze nagrywa. No dokładnie, też nie wiedziałem. Też się zastanawiam, jak to jest możliwe. Ale jest. Jak myślicie, wygram to czy nie? Możecie pisać w komentarzu. To jak powiecie, że jak traficie, to daję wam 1000 złotych, a jak nie traficie, to wy mi dajecie milion. Patrzcie, teraz strzałkami rzucam. Ajajaj, nie trafiłem. O nie. Ama nama nama, uma nama nama. Dobra. Teraz trzeba się obronić, bo tego już nie ma szans, żebyśmy wygrali. No nie możemy wygrać. Pamiętacie, jak przegracie, to dajecie mi, przez jak ja przegram, to dajecie mi 1000 złotych. No, także może będzie 1000 złotych. Albo nie, zmiana tematu. Zmiana w sensie <laughs> zakładu. Jak wygram, to mi dajecie 1000 złotych. I zobaczymy, czy wygrałem. Wygrałem, dajecie mi 1000 złotych. No przykro mi, ale już się umówiliście. No i zostało to zatwierdzone przez rząd w Libanie. <laughs> Nie, no nie. <laughs> Rząd w Libii. <laughs> A w ogóle czajcie, że prezydentem Liberii jest zawodnik, który grał w piłkę nożną, George Weah. No, czajcie to, ziomeczki? Napisałem im Elwinka, a oni nic nie odpisują, to muszę im wysłać jakiegoś oko. <laughs> A właśnie, koniec odcinka jest, bo <laughs> się nie zmieści. Elo. <laughs>